Jesteśmy już prawie gotowi. Tak. Co ma być, to będzie. Tyle. Dobra zabawa i luz.
Eliza Sztukowska. Eliza Sztukowska. Magdalena Pasternak. Anna Golec, tak?
Nie, nabierana.
Miejsce drugie wywalczyła zawodniczka z numerem dziewięćdziesiątym Izabela Kielczyk. And the winner of the Women's Bikini Open Class C, Odette Bernard.
Dobrze. Brawo.
Hejka!
Lepszy nam to zdjęcie zrobię. Ale nie nagrywa ci się.
A, słuchajcie, było super. Stałam trzecie miejsce na dwanaście chyba dziewczyn, więc to trzecie cieszy, bo jakby było trzecie na trzy, to wiecie, że to nie to samo.
dwanaście. Było zarąbiście.
Miałam trzecie jeszcze w czymś tam i czwarte w czymś tam.
Pierwsze koty.
Nie wiem, co to było. Pierwsze koty za płoty.
Trzecie w beginner.
Tak, dzwonię medalami.
Czwarte w novice i w open.
I najważniejsze jest to, że ja jestem z siebie zadowolona, także już chyba bardziej się nie da.
No, spełniła się to chciałaś i teraz będzie lepiej.
No, a resztę wam powiem. Tak. To teraz nam zostało tylko brudne stopy, <laughs> brudne ręce.
Oliwier Żyworonek. Tak. Zapraszam.
Będziemy składać cały Majdan. No. Kamilka też się zbiera. Będzie fajnie, nie?
Dobra, zapraszam chłopaki ze mną.
Idziemy jeść.
Please guys follow me.
Dobra. Spakowani. Jesteś uwalony moją szminką w ogóle.
No to co, no to nie.
Romantycznie, nie?
Bardzo.
Prawda? <laughs> No, a ja już powracam do ery mroku. Ileż można chodzić w cekinach? E, piję ostatnią moją pokrzywkę, śmigamy się zmywać i coś zjeść.
No to na pewno musimy to uczyć.
Tak, musimy to uczcić, bo jesteśmy bardzo zadowoleni. Ja jestem z siebie dumna, mąż jest dumny, ty tak bardzo, bardzo <laughs> jesteś dumny.
No ja tak bardzo, bardzo, bardzo. No bo nie liczyłaś.
Nie liczyłam na nic.
Liczyłaś się dobrze bawić.
I tak było.
Teraz wiesz, ciąć, ciąć, ciąć i w końcu będzie win na tym, no tak.
I będzie kiedyś tak.
Tak.
<laughs> Wiem, wiem, jesteśmy takie słodziaki. Nie, nie jesteś już ujebany. Dobra, idziemy. Rozpadało się.
Leje.
No. Także deszcz chyba chce powiedzieć, że mam zmyć tapetę. <laughs> Tak, tak mi się wydaje. Na sto procent chodzi o to, że mam zmyć tapetę. Nie mogę się tego doczekać. Odbija mi się rogalem świętego Marcina i nawet nie jest mi żal. Ani troszkę.
Mhm.
Gdzie ty je dać teraz?
Tak. Musimy zrobić jakieś fajne miejsce na pamiątkę.
Stawimy.
Sobie. No, idę zmywać te piękności z siebie. Patrzcie, jak wysoko jedziemy w ogóle. Czadzior. To co? Pizza?
Ty wybierasz, chcesz pizzę, to będzie pizza.
Dajcie pizzę.
Chcesz makarony, to będą makarony.
Pizza.
Chcesz ramen, to będzie ramen.
No dobra, trudne pytania zadajesz. Czekaj, tu idziemy. Zawsze chciałam tym pojechać.
Dobra, ale...
<laughs> Jest super. Dobra, nie świrujemy. Idziemy. Jezu, powiem Ci, że aż żal będzie zmyć tą tapetę.
Mhm.
Pracowałam się przy niej. Tak przez chwilę jestem taka nawet ładna. Nie?
Mhm.
A jak zmyję, to już będzie taka szara codzienność. No ale dobra. Jak trzeba, to trzeba, więc... Hmm. I już jest normalnie.
Mhm.
A tam jest walka.
Gamer, jedziesz, jedziesz.
<laughs> Także. No dobra, kochanie. Za zawody.
Mhm.
Super nam poszło. Oczywiście, że z tobą to nagrywałam. Jesteś bardzo ważny.
Tak.
Jesteś bardzo ważną osobą w moim życiu, więc z tobą też nagrałam. Dobra, już emocje opadły.
Nie ufajcie jej.
<laughs> Wcale, że nie. Emocje już opadły, więc na spokojnie mogę Wam wszystko powiedzieć, to czego gdzieś tam wczoraj nie zdążyłam, bo to było szybko, szybko, byłam zmęczona. Emocje, wrażenia, światła i tak dalej się podziały. Jestem strasznie szczęśliwa, że wystartowałam, że nam się udało, bo ta redukcja była naprawdę ekstremalnie trudna, aż byliśmy sami zdziwieni z Pawłem, że aż tak. Musieliśmy wszystkie jakby ręce dać na pokład, nawet mimo mojej aktywności takiej codziennej, dorzuciliśmy nawet cardio, gdzie no przy mojej jakby ilości kroków to cardio nie było wskazane i musieliśmy i takie dołożyć, bo nie szło, bo poziom stresu gdzieś tam w moim życiu był bardzo duży, jak kortyzol jest wysoko, to no redukcja po prostu nie idzie tak, jakby się chciało.
E, to, czego Wam nie mówiłam i nawet w sumie najbliższym też nie mówiłam pod koniec, to na początku tego tygodnia byłam chora. Leciałam na Gripexie i na różnych jakichś takich rzeczach, bo po prostu emocje gdzieś tam, wszystko co się skumulowało, e, pogrzeb w naszej rodzinie, chowaliśmy dziadka jeszcze w tym tygodniu, e, było tego strasznie dużo i jeszcze do tego pikuik, jedzenie, ważenie. E, miało być przyjemnie i miało być luźno, miałam mieć tydzień wolnego, a okazało się, że trzeba było jechać, e, przeżywać ciężkie emocje. E, nie było to dla mnie proste, dla rodziny gdzieś tam też po drodze. Logistycznie była to jeszcze większa masakra, ale mimo wszystko się udało, dojechaliśmy tutaj cali i zdrowi, wystartowałam, zrobiłam to dla siebie, zrobiłam to dla dziadka. E, wiem, że on byłby tam gdzieś tam ze mnie bardzo dumny, także no, udało się. Wiemy, co jest do roboty, wstydu nie było, nie byłam ostatnia. E, moim największym takim, taką największą obawą, jeżeli chodziło o te starty, to było to, że, e, no wiecie, ja z wellness przeszłam do bikini w miesiąc. E, i strasznie się bałam tego, że, e, powiedzą mi, że się po prostu nie nadaje, że nie nadaje się ani tu, ani tu i że będę ostatnia. A nie byłam ostatnia, e, gdzie wiecie, no ja nie trenowałam pod bikini, czyli to jest zupełnie inny rodzaj jakby treningu, robiłam czwórki, robiłam bardzo duże nogi, robiłam łydki, jakieś takie rzeczy, wiesz, w mie-, wiecie, ja w miesiąc tego nie zgubię i miałam tą świadomość, że prawdopodobnie <laughs> będę ostatnia, a tu byłam gdzieś tam, wiecie, no ani tak...
No ej, byłaś dwa razy trzecia, tak?
No dobra, ale wiecie, no zawodnik zawsze chce być naj...
I to nie na dwie czy trzy osoby, <laughs> na jedenaście czy dwanaście.
<laughs> No dobra, no, ale chodzi o to, że generalnie no wstydu nie było i mimo, że jakby w miesiąc nie zgubię masy mięśniowej, no schudnąć się da, ale mięśnie zgubić nie, e, no to nie było źle, nie powiedzieli mi, że dramat. Adrian mówi, że się aż tak nie odstawałam od dziewczyn, więc jestem z siebie mega dumna.
Mm.
Mm, nie spięły mnie światła, nie wywaliłam się, mimo że była mega śliska podłoga, byłam w ciężkim szoku, że aż tak, gdzie ja naprawdę no radzę sobie na obcasie, a było tak, że ja się bałam, jak co będzie, jak wyjdę i nie wywaliłam się i nie było tego widać. No, także no jeśli chodzi o takie moje wrażenia, no to dałam radę. Dzięki jeszcze raz, że obejrzeliście cały ten odcinek. Jak Wam się podobało, to łapka w górę. Staraliśmy się Wam pokazać jakieś takie przebitki, może nie najlepiej, bo ym, raczkujemy w YouTube, ale się staraliśmy. Także dajcie łapkę w górę, jak Wam się podobało i zostańcie z nami dłużej.